Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Dzisiaj chcę Wam pokazać super miejsce do biwakowania na dziko, zaledwie kilkanaście kilometrów od Bydgoszczy, przy jeziorze. Dojechaliśmy, tutaj spędzimy wieczór. Zaraz Wam wszystko opowiem, wszystko pokażę. Na razie zaparkowałem samochód. Rozglądamy się po okolicy, żeby zobaczyć, czy naprawdę to jest to miejsce, gdzie zamierzamy spędzić noc. Pierwsze wrażenie jest takie, że jak najbardziej. Droga w lesie, ale jest oficjalny znak. Droga udostępniona dla ruchu kołowego. Miejsce postoju. Po drugiej stronie możecie dokładnie zobaczyć, gdzie możecie zaparkować. My jesteśmy Piecki. Skręcacie w taką leśną drogę. Na samym końcu jest jezioro Jezuickie. Dokładnie my jesteśmy na dzikiej plaży Piecki dwa. Teraz sobie zwiedzamy dookoła, bo jest tutaj i dzika plaża Chmielniki, i parking leśny, dzika plaża Piecki jeden. My jesteśmy przy Piecki dwa. Na razie wybraliśmy się na spacer, ale wygląda to bardzo, ale to bardzo fajnie. Jest gdzie się rozłożyć, poleżeć, popracować, popisać i się pokąpać. Czas na kolację. Palenisko kolejny raz będzie użyte. Świetna to jest sprawa. Użyłem raz, jestem mega zadowolony, więc zrobimy sobie najpierw na nim kolację, a potem po prostu da nam przyjemny ogień. Posiedzimy sobie i popodziwiamy ten oto widok. Kolacja już się robi. Księżyc pięknie lśni na horyzoncie. Wygląda to wszystko niesamowicie. Zaparkowany kamper. Tutaj pusto. Cały dzień spędziliśmy w tej okolicy. Tu jest jezioro. Już po siedemnastej przyjeżdżają osoby chcące spędzić piątkowy wieczór tutaj, a tak my przez cały dzień byliśmy sami. Jezioro Jezuickie. Super miejscówka moim zdaniem, żeby przyjechać tu kamperem. Spójrzcie, ile tu jest miejsca. Z jednej strony i z drugiej. Tu teraz coś rozkopane, ale w razie czego można się przed zatrzymać. Blisko do jeziora. Poza tym jest cisza, spokój. Przynajmniej ja mam takie doświadczenie, bo przyjechałem tu w czwartek, teraz jest piątek. Przez cały dzień padało, więc pewnie osoby, które chciały tu przyjechać, spędzić piątkowy wieczór, pewnie zostały zniechęcone. Z tego powodu też jest tutaj mniej osób. Dojazd na parking i plażę jest bardzo przyzwoitą drogą w lesie. Asfalt nowy.
Więc tylko ostatnie, nie wiem, dwieście metrów musicie pokonać taką zwykłą piaszczystą drogą. My mamy zaparkowanego kampera na dzikiej plaży Piecki dwa. Teraz przeszliśmy się lasem wzdłuż drogi, doszliśmy do dzikiej plaży Piecki jeden. Możecie zaparkować, ale tuż przy drodze głównej, więc pewnie dla spania będzie o wiele głośniej niż my, gdzie śpimy na Piecki dwa, bo tam jednak się wjeżdża w głąb lasu. Ale jakby was interesowało, jak wygląda dzika plaża Piecki jeden, proszę bardzo. Jest gdzie się rozłożyć, jest gdzie się pokąpać. Widzicie, jest płytko, woda czysta i taki widok. Teraz jest piątkowy wieczór, ale przez to, że właśnie prognoza pogody nie była mm, za optymistyczna, na razie jest tu tylko jedna para i koniec. Więc jeżeli będziecie mieli też taki fart, no to zobaczcie, że całe <laughs> jezioro możecie mieć dla siebie i wygląda naprawdę to rewelacyjnie. Więc dzika plaża Piecki jeden, zainteresujcie się. Faktycznie to, że prognoza pogody pokazywała, że będzie padać, jesteśmy absolutnie sami nad jeziorem Jezuickim Piecki dwa, dzika plaża, więc robimy sobie teraz kolację. Podziwiamy tą panoramę, niesamowitą ciszę, spokój. Ale to jest to, to jak sobie <laughs> wyobrażałem vanlife, teraz to realizuję i powiem wam, że jeżeli myślicie właśnie o kontakcie z przyrodą, żeby sobie siedzieć na plaży, robić kolację na grillu czy na piecyku, no ja korzystam z tego, z tej kuchenki na drewno, którą pokazywałem wcześniej. Jest rewelacyjna, nie nagrzewają się nóżki, to jest o tyle ważne, że dzięki temu bezpiecznie możecie ją przenieść. No i teraz robimy sobie kolejny posiłek. Właśnie tak sobie robimy kolację. Nasza kuchenka na drewno. Proszę bardzo. Jajecznica akurat. Więc tak to wygląda, a to jest nasz widok na jezioro. Tutaj jakieś światła po drugiej stronie, ale generalnie dzisiaj akurat jest trochę zachmurzone niebo, więc nie widać gwiazd. Wczoraj było wiele lepiej. Nawet było widać księżyc, dzisiaj akurat nie. Więc sobie tak w ciemnościach jemy kolację. Nasza druga noc w kamperze. Czołem w sobotni poranek. Rano padało, więc myślę, że dużo <laughs> osób się zniechęciło, żeby tu przyjechać. Dlatego cała plaża jest praktycznie dla nas. Jest tylko jedna osoba poza nami, a tak zobaczcie, piękne jezioro, niesamowita tafla. Teraz wyszło też słońce. To to chcę pokazać, ta woda jest bardzo czysta, płytka. Jeszcze pokażę wam, jak to jest blisko.
Czyli tutaj jest właśnie jezioro. Tu możecie pójść do kolejnej plaży. Stopery, żeby nikt szalony nie wjechał samochodem aż do samej plaży. A tak, zaledwie parę kroków. I tutaj możecie zaparkować samochód. Jak widzicie, jest jeden, jakiś nowy przyjeżdża. No i tutaj jest po lewej stronie mój kamper. Tutaj sobie spędziliśmy już dwie noce, więc okolica jest naprawdę bardzo przyjemna. Już przyjechało trochę samochodów, jest sobotnie popołudnie. My teraz jedziemy do Bydgoszczy, ale ten odcinek był poświęcony dzikiej plaży, gdzie można zaparkować blisko jeziora, więc dzika plaża Piecki dwa polecam. Ja mówię temu miejscu do zobaczenia, a wy na pewno przyjedźcie tutaj, bo warto. <laughs> Trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.